Pierwsze łopaty wbite. Na razie symbolicznie przy blasku fleszy. Ale już w 2015 roku właśnie tutaj ma stanąć fabryka produkująca fundamenty dla morskich siłowni wiatrowych.
Wszyscy wiemy, że tradycyjny przemysł stoczniowy, który był ostoją naszego miasta, dzisiaj nie ma szans na powodzenie. Dlatego trzeba szukać nowych projektów, trzeba szukać nowych wyzwań. I to tutaj właśnie na Gryfii nam się udało.
Nowa fabryka to jedyna tak duża inwestycja niemieckiej firmy Bilfinger.
Es wird ja alles übersetzt. Für uns ist das, wie gesagt, schon die größte Einzelinvestition des Unternehmens in der Unternehmensgeschichte, also nicht nur in Polen, sondern auch weltweit.
Wiem, jest to nasza największa inwestycja pojedyncza w ogóle na świecie, nie tylko w Polsce. W Polsce poza tym inwestujemy w branżę energetyczną w Bełchatowie, tam jesteśmy jednym z podwykonawców, dokonujemy tam przebudowy elektrowni do 10-kotłowej i również w branży budowlanej.
Wir sind ansonsten investiert in Polen mit Unternehmen, mehreren Unternehmen in der Kraftwerksindustrie und auch in der Bauindustrie. Wie Sie vielleicht wissen,
Fabryka to koszt 350 milionów złotych i około 800 nowych miejsc pracy.
Nie chodzi o zaklęcia walczenia z bezrobociem. Chodzi o to, aby władza publiczna stwarzała maksymalnie dobre warunki, kreśliła ramy, aby mogła się rozwijać przedsiębiorczość, a przez to generować miejsca pracy.
Inwestor, poszukując miejsca pod budowę z kilku lokalizacji, wybrał Szczecin.
3 lata temu, kiedy niewielu wierzyło w powodzenie działalności gospodarczej na tym terenie. Ci, którzy wierzyli, dzisiaj są na tej sali. Oni pomagali nam w tym przedsięwzięciu.